Cztery, dwa, jeden, zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, witam moją drogą załogę, Ania Sośnierz, Online Fitness Coach i dzisiaj będę opowiadać o tym, jak, w jaki sposób ja ułożyłam swoje poranne rytuały e, i jakie poranne rytuały mnie wspierają w tym, żeby być silniejszą, e, pewną siebie i jednocześnie wymiatać w życiu. Dobra, dzień dobry, dzień dobry, więc moja droga załogo, jak zawsze na samym początku, dzisiaj mamy tylko dziesięć minut, bo czekam na moją przyjaciółkę, żeby tu wpadła razem z chłopakiem, więc czekam. Więc mamy dosłownie dziesięć minut i lecę od razu, same konkrety będą. Jak zawsze na początku to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Codziennie od poniedziałku do piątku o dwunastej się tutaj widujemy. Będzie mi miło, jak będziesz obserwować, komentować i daj serduszko, jeżeli jesteś i jak jesteś, a ja już lecę z tematem. Nie wiem, czy możesz się też do tego jakby, czy ty też tak miałaś, ale ja wcześniej jak nie miałam swoich porannych rytuałów, to moje poranki wyglądały tak, że wstawałam w momencie, w ostatnim momencie, przez co później biegłam, biegałam po prostu jak szalona z rana. Więc wyglądało to tak, że szybko wypiłam kawę, brałam kanapkę, psa wyprowadzałam i leci, leciałam, nie? Nie miałam na nic czasu. I później cały mój dzień tak samo wyglądał, czyli cały dzień biegałam, cały dzień miałam wrażenie, że jestem spóźniona, że nic mi się nie uda i że po prostu gonię, gonię po prostu ten dzień, nie? I, i po prostu, że, że ja nad niczym nie panuję, tylko po prostu pędzę. Więc u mnie to tak kiedyś wyglądało. Nie wiem, czy wyglądało to też tak samo u Ciebie i czy Ty czujesz się też w tym temacie jakby podobnie. Natomiast chciałam właśnie powiedzieć o tym, co ja zrobiłam, jakie rytuały sobie teraz wdrożyłam, jakie rytuały sobie teraz wdrożyłam właśnie, co pomaga mi odczuć, że mam taką większą kontrolę i dobrze zaczynam dzień. I było to różnorodnie. Ja przez wiele lat, właściwie odkąd, moi drodzy, odkąd, moje drogie, odkąd zaczęłam prowadzić moją firmę i pracować jako trenerka, czyli takie powiedzmy około siedem lat, firmę mam ponad cztery, to próbowałam różnorodne rzeczy, nie? I tak jak takie różne szaleństwa. W każdym razie no będę Wam tutaj w międzyczasie też o tym opowiadać. Natomiast co ja robiłam? To zawsze patrzę sobie na to ym, i teraz robię tak, że mam chociaż takie półtora godziny czasu przed pracą dla siebie. I czyli wygląda w praktyce to teraz tak, że ja wstaję o piątej, zabieram mojego psiaka, oczywiście myję się, zabieram mojego psiaka i idziemy z Pradą na spacer. I jest to czterdzieści pięć minut, spaceru, takiego dłuższego, więc to jest jakby część też mojego wyzwania seventy-five Hard. Ale co to fajnego daje? To oprócz tego, że już mam zrobionych około sześć tysięcy kroków na samym początku dnia, jestem dotleniona, nawodniona, moje ciało już fajnie funkcjonuje i mam też chwilę takiego skupienia, więc to jest pierwsza rzecz, czyli jakby godzina wstania. Ja sobie robię tak, żeby mieć chociaż tą godzinę, półtorej godziny czasu dla siebie, żeby po prostu być w stanie pójść na ten spacer, mieć trochę ciszy, to jest pierwsza rzecz, wstanie i żeby wcześniej się nauczyć wstawać, to ja robiłam różne rzeczy. Nieraz robiłam tak, że zaraz po wstaniu siadałam do medytacji, po czym usypiałam się i znowu wróć do pierwszej części, czyli znowu byłam wszędzie spóźniona. Teraz robię tak, że zaraz po wstaniu myję twarz w ogóle zimną wodą, zęby, szybko się ubieram i wychodzę, żeby nie wracać do łóżka, bo łóżko ciągnie jak magnes, e, szczególnie o tej piątej rano, nie? Więc to są te dwie pierwsze rzeczy, wczesne wstanie, później pójście na spacer. Ja z samego rana teraz też jadam śniadania, a przez długie, długie lata w ogóle nie jadłam śniadania. Ja zaczynałam jeść około godziny dwunastej, więc tutaj jest duża zmiana. Mam teraz takie trzy duże posiłki w ciągu dnia i to właśnie to śniadanie dużo mi daje. I daje mi też na tyle to, że jakby nie uważam nadal, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, jak najbardziej nie uważam. Natomiast wiem, że w momencie, gdy dużo rzeczy się dzieje naokoło, gdy ma się dużo stresu w życiu, a teraz ten okres jakby covidowy jest jak najbardziej takim stresującym dla nas wszystkich okresem, to warto jest zmie- jakby ustawić sobie taką fajną, codzienną rutynę, która pomaga ci mieć, jakby mieć świadomość tego, że pewne rzeczy się nie zmieniają, gdy wszystko naokoło, czyli gdy masz dużo nerwowości naokoło, to fajnie jest mieć poukładane te nawyki, takie jak podobna pora kładzenia się spać, podobna pora wstawania i podobna pora posiłków. Dlatego też ja właśnie zaczęłam jeść śniadania, żeby też mieć mniej takich zmiennych z samego rana, czyli żeby być bardziej spokojną i wiedzieć, że zawsze o tej samej porze i organizm w momencie, gdy dostaje o, za, jakby o tych samych porach posiłki, dostaje z rana śniadanie, to tej, tego kortyzolu jednak jest mniej i jakby jak jest więcej ruchu. Więc to Wam mogę od razu polecić, że to jest fajne. Później kolejną z rzeczy, jakie robię, to jest oczywiście kawa. <laughs> Wróciłam do picia kawy, no i pierwszą kawę z rana wypijam po kilku szklankach wody. Natomiast dalej siadam i robię sobie medytację. I teraz robię sobie trochę inną medytację, bo przez lata była to, czołem, przez lata była to medytacja właśnie taka w ciszy i spokoju, a teraz robię sobie taką medytację, która nazywa się I Love Myself. Czyli no naprawdę mega trudna to jest medytacja. Puszczam sobie, ustalam sobie na siedem minut w aplikacji Insight Timer, ustawiam sobie właśnie czas, muzyczkę, żeby mi odliczała i przez siedem minut skupiam uwagę na oddechu i powtarzam sobie, robię wdech Przy wydechu I love myself. I robię tak przez siedem minut. Słuchajcie, jakby nie było to dziwne, to właściwie się tym nie przejmuję już, ale jakby to się nie wydawało proste, to to jest naprawdę świetna sprawa. Przypomnienie sobie, że okej, ja jestem dla siebie ważna i później robię te wszystkie rzeczy też dla innych, no bo praca jednak jako trenerka jest często taka, taką, takim właśnie zachowaniem, że bardzo dużo rzeczy robi się dla innych. Ale jak ja robię, to daję sobie to półtorej godziny czasu, zjem sobie, pójdę na spacer, zrobię tą medytację, przypomnę sobie, że ja też jestem dla siebie ważna, to mogę Wam szczerze powiedzieć, że bardzo dobrze mi to robi na głowę i nie tylko na głowę, że od razu czuję się z sobą lepiej. Więc to są jakby takie najważniejsze rzeczy. Jeszcze jedną z rzeczy, które, które robię, tylko od razu Wam powiem, że nie zawsze jest to rano, to powtarzam sobie, powtarzam sobie albo w mojej głowie, albo sobie przepisuję moje cele, czyli tak zwane moje marzenia. Co zrobić kiedy. Więc jakby przypominam sobie, dlaczego to robię, jakie są moje główne cele, co chcę osiągnąć, po co robię to, co robię i to mi bardzo też fajnie pomaga w tym, żeby, żeby później przez cały dzień być produktywną. Piszę jeszcze wiadomości do mojej, do mojej partnerki, rozmawiam z nią i, i to też jest dla mnie taką fajną rzeczą. I zaczynam treningi. Ja treningi zaczynam zazwyczaj godzina szósta, nieraz szósta trzydzieści czy siódma, więc od samego rana jestem, jestem aktywna z moimi podopiecznymi. Natomiast tak jak Wam, tak jak Ci mówię dzisiaj, czyli poranną rutynę, te moje poranne rzeczy, które robię, tak sobie poukładałam, żeby właśnie wstawać wcześniej, mieć dla siebie czas i uwielbiam ten moment, gdy jest cicho, gdy jeszcze nikt nie wstał, gdy jak idę na spacer, nikogo nie ma, słuchajcie, i oczywiście idę z psem, więc latamy sobie do, do parku tutaj niedaleko, idziemy taką fajną ścieżką, łazimy po Mordorze, i, bo mieszkam na Mokoto- w Mokotowie, więc, więc no to jest niesamowita sprawa, nie? Od razu fajnie się z sobą czuję. I później właśnie takie rzeczy jak, jak śniadanie, jak medytacja, jak właśnie powtarzanie sobie swoich celów i wtedy jak zaczynam już moją pracę, to już jestem zdecydowanie w dobrym miejscu. Nie ziewam, tak? Bo ja powiem Wam, że oczywiście to wczesne wstawanie nie zawsze łączy się z tym, że bardzo wcześnie się kładę. Staram się już leżeć w łóżku o dziesiątej, ale nieraz mi się to nie udaje, więc nieraz jak jestem niewyspana, to z samego rana po prostu kiedyś moim podopiecznym ziewałam na okrągło, nie? Teraz po tym porannym spacerze już nie jestem tak ziewająca o tej godzinie szóstej rano, jak zaczynamy, więc no to, to też jest taką fajną sprawą i, I właściwie myślę, że każda z nas tą rutynę może mieć troszkę inną. Natomiast kilka takich fajnych rzeczy, które warto jest w niej mieć, to jest kwestia właśnie ruchu, czyli tego, żeby poruszyć swój organizm, żebyś zaczęła właśnie, zaczęła funkcjonować już w takim fajnym, żywym, energiczny sposób, co zmniejsza też, jak robimy to z samego rana, ilość kortyzolu w organizmie, co jest świetną sprawą, więc mniej się stresujesz. Druga z rzeczy to jest właśnie ten poranny posiłek i tutaj w zależności od tego, jak ty się z tym czujesz, ja teraz zaczęłam jeść poranne śniadania, a nie o dwunastej, tak jak zazwyczaj to robiłam przez większość mojego dorosłego życia. Kolejna z rzeczy to jest medytacja i u mnie jest medytacja na I Love Myself. Cześć skarbie. I kolejna z rzeczy to jest właśnie to jest to, że powtarzam sobie swoje cele, napijam się kawki i zaczynam mój dzień. Więc właściwie tak to wygląda i to, to właściwie tyle. Z chęcią też poczytam, jak wygląda u Ciebie właśnie Twoja poranna rutyna, jakie rzeczy robisz z samego rana, żeby poczuć się z sobą lepiej. Będzie mi jak zawsze miło, jeżeli będziesz obserwować, wyślesz te, to, tego live'a osobie, którą uważasz, że będzie miała z tego korzyści, skomentujesz i zapraszam na żywo jutro o godzinie dwunastej. Jeżeli chcesz, żeby Ci właśnie indywidualnie pomóc, bo widzisz, że masz problem z odchudzaniem czy ze swoim ciałem, chcesz, żeby było silne, szczupłe i chcesz być bardziej pewna siebie, to zapraszam, żeby wysłać mi wiadomość najlepiej na Instagramie anna kropka sośnierz. Ja już Was na dzisiaj żegnam. Wszystkiego dobrego, niech moc będzie z Tobą i pięknego dnia. Więc dzięki za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.